Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj mam zamiar zaprezentować reakcję otrzymywania węglanu ołowiu. W tej probówce mamy wodny roztwór wodorowęglanu sodu, a w tej buteleczce siarczan ołowiu zmieszany z wodą. Odkręcamy siarczan ołowiu, buteleczkę, nabieramy kilka kropli siarczanu ołowiu i dodajemy do probówki z wodorowęglanem sodu. Następuje reakcja, w której wytwarza się dwutlenek węgla. Na dnie siarczan ołowiu reaguje z wodorowęglanem sodu i wytwarza się dwutlenek węgla z węglanem ołowiu. Jak otrzymać siarczan ołowiu, pokazałem na poprzednim moim filmie. Dziękuję wszystkim za uwagę.